Siema, siema, siema! Tak jak widzicie, orka dalej trwa. Jak wczoraj ten hektar tragicznie się orało, no to tutaj po kukurydzy pięknie idzie, no. Piękna sprawa. A co? A dzisiaj chciałem trochę poruszyć temat naboru na ochronę środowiska. Bo planuję coś tam złożyć, oferty mam, ale to na razie mniejsza z tym. No i co? No nie wiadomo, no bardzo duże jest zainteresowanie właśnie tą ochroną środowiska. A dlaczego? Dlatego, że jest zwrot 65% lub 80%. No ale dlaczego takie duże zainteresowanie też? No bo są małe wymagania. Ogólnie co? Trzeba mieć tam trochę ziemi na siebie. We wniosku nie trzeba żadnych tam różnych wydziwień, nie wiadomo czego. Tak jak to na przykład bywa w modernizacjach. I dlatego takie duże zainteresowanie. No, tylko że trzeba tam trochę punktów nazbierać, no bo za różne maszyny są inaczej punktowane, nie? Tak jak niby się, żeby załapać, trzeba mieć 6 punktów. No ale to 6 punktów to praktycznie każdy może mieć. A będą wnioski rozpatrywane pewnie od tych najwięcej punktowanych wniosków. No, powiem wam, że będzie się ciężko załapać. No chyba że pieniądze przesuną, że będzie więcej pieniędzy. No ogólnie jest na 7000 wniosków, gdzieś tak czytałem, pieniędzy i niby każdemu ma starczyć. No ale to wiecie. Wiecie, jak agencja sobie może gadać, nie? Co było z Rolnictwem 4.0? No ten program nie będzie tak jak Rolnictwo 4.0, bo to jest pierwszy program ze wspólnej polityki rolnej, a nie z KPO. To tam z KPO to mogą, wiecie, i 5 godzin trwać nabór, a ten nabór ma trwać miesiąc prawdopodobnie. Tak mi się wydaje, miesiąc? No. Zobaczymy, no ale nie wiem, ja złożę, a czy wniosek przejdzie, czy nie przejdzie, no to już wszystko zależy, ile osób złoży, nie? Bo gdzieś tam wyliczaliśmy, że około 20, 21 punktów wychodzi chyba z tych maszyn, co ja chcę wziąć na modernizację. Oj, na tą ochronę środowiska.
No ale wiecie, 20 punktów to może, może, może. No ale już 6 to... Jakbym miał mieć 6 punktów, to bym nawet chyba nie składał. 6, 10 punktów nawet bym nie składał. Nie wiem, no ogólnie program jest fajny, ale ciężko będzie coś z niego dostać. Przez dużą ilość zainteresowanych ogólnie. I też tam są, powiem wam taki przykład, nie? Że na przykład jak chcesz wziąć agregat do uprawy uproszczonej, na przykład jakiś tam Landstal czy coś innego, no to już z tej grupy nie możesz wziąć na przykład siewnika, agregatu uprawowo-siewnego. Tak samo agregat uprawowo-siewny nie może być na bronie aktywnej, tylko musi być na talerzówce. Co jeszcze? Na przykład, jaki mogę wam podać przykład? Nie wiem, jaki mam. Znaczy, no, to jeden przykład podałem, taki najprostszy, nie? Nie wiem. Zobaczymy. Kurde, coś tak gorąco. Jak wniosek się załapie, będzie elegancko. Jak się wniosek nie załapie, no to trudno, no to jest taki ostatni dzwonek na to, żeby rolnicy konwencjonalni dostali jakieś tam dofinansowania do maszyn, dopłaty, nie? Bo już następne nabory to wszystko będzie dla rolnictw ekologicznych, niestety. Nawet ciągniki będą dawać dla ekologów. No niestety, wszystko do tego zmierza, żeby gospodarstwa stały się ekologiczne. I ci najmniejsi, papa. Niestety, taka kolej rzeczy. Unia, Unia! Unia! Tak samo ktoś napisał tam wcześniej w jakimś tam filmie komentarz, czy jak dostanę dofinansowania z Unii, czy będę jeździł na strajki. A czego mam nie jeździć? Co ma jedno do drugiego wspólnego? Ja nie rozumiem. Jak Unia daje, trzeba korzystać, no. A jak te zielone łady, jakieś tam inne badziewia Unia wprowadza, no to niestety, no trzeba zastrajkować.
Te strajki, co były w tamtym, nie, to w tym roku czy w tamtym? W tym roku. No to jednak coś tam pomogły trochę. No i co? Zostało mi tutaj do orki, nie wiem, hektar. Hektar jeszcze. Hektar. No dzisiaj jeszcze załatwiałem tam dokumenty na te właśnie ochronę środowiska, żeby dla mojego wnioskodawcy, co wniosek wypełnia, wysłać na maila. Zobaczymy, no. Chociaż fajnie teraz zrobili, ja to już to wspominałem w poprzednich filmach, że można orać wszystko na zimę. To chociaż to dobrze zrobili. Zmienili tą ustawę. Bo ktoś tam też pisał w komentarzach, że nic się nie zmieniło. No jak się nic nie zmieniło? Poplonów oczywiście, poplonów, międzyplonów nie można orać do 15 lutego, tylko można zmulczować do któregoś tam listopada, już nie pamiętam którego. Można zmulczować, od któregoś listopada można zmulczować. A w tamtym roku było tak, że nie można było orać, tylko trzeba było zostawić 80% okrywy, a można było 20% zaorać. Także nie wiem, no właśnie takie komentarze piszecie, nie wiecie, a piszecie. No to jest... Znaczy ja olewam takie komentarze, bo ogólnie jak ktoś coś mądrego napisze, to aż chce się czytać. No a jak ktoś pisze takie bzdury, że nic się nie zmieniło, no to po co tak pisać? Zadzwońcie sobie do agencji swojej, zapytajcie się. Nikt was nie będzie gryźć przez telefon. I się przekonacie w 100%. No. Albo sobie na internecie przeczytajcie, co się zmieniło w tym roku. Ciężko tak? A nie głupoty wypisywać?
Bo zawsze to wiosną tak było, że... Znaczy zawsze. To w tamtym roku tylko wymyślili, żeby nie orać na zimę. I co to była wiosenna orka? To była tragedia orka wiosenna. Nie można było wjechać, kukurydzy na przykład posiać. Czy owsa nawet. Czy grochu. Jest przecież film, jak siałem groch, się zakopałem. To była tragedia po prostu. A teraz sobie fajnie na zimę się zaorze wszystko. I latem będzie można przejechać jakimś tam kultywatorem, przesuszyć to delikatnie. I można siać, a nie czekać, dopóki się zaorze. No ciężka, strasznie ciężka jest siew po świeżej orce. Ta ziemia jest pulchna, a tak jak się uleży fajnie, nawet te 2-3 tygodnie po orce, jak się orka uleży, to jest inny siew. Zmieniłem sobie sprężynę od sprzęgła. Już trochę tak luźniejsza ta sprężyna, trochę się już wyrobiła. A na początku była taka twarda, że aż noga bolała, tak jakby sprzęgło w MTZ-cie wciskał. A dzisiaj mają jeszcze te przyjechać. Filtry do kejsika. Sobie od razu zmienię. Jeszcze kukurydza stoi tutaj czyjaś. No i dobra, nie będę przedłużał. Jeszcze wam tylko powiem, że gdzieś tam ostatnio patrzyłem na tych statystykach na YouTubie, że 60 parę procent ogląda, a nie subskrybuje kanału. Nie? Dziwne. Możecie zasubskrybować.
Co tam jeszcze w tych statystykach wyczytałem? A, że dużo takich osób jest już po 20 do 30 lat najwięcej ogląda. Od 20 do 30 lat najwięcej osób ogląda mój kanał. No i też z różnych krajów oglądają mój kanał. Co tam jeszcze było ciekawego w tych statystykach? Zapomniałem, bo dawno patrzyłem. No, ale możecie zasubskrybować. No bo 65%, ponad połowa ludzi, którzy mnie ogląda, nie subskrybuje? A tak jakbyście subskrybowali, to byście byli na bieżąco. Widzicie, że ja teraz codziennie nagrywam. Znaczy, codziennie, tak, codziennie. Wróciła mi ochota na nagrywanie. Zobaczymy, na jak długo. <laughs> Także nara!